Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tomi Odkrywca. Zapraszam na drugi tygodniowy ekspres historyczny. Przed nami nowy, bardzo ciekawie zapowiadający się historycznie tydzień. Zaczniemy od szóstego września, a skończymy na dwunastym. Także nie pozostaje mi nic innego, jak polecić Wam zapiąć pasy, wsiadamy w pociąg i ruszamy. Do zobaczenia! I zaczynamy. Przed nami szóstego września, poniedziałek, nowy tydzień. Zaczynamy od roku tysiąc siedemset czwartego. W trakcie wojny domowej wspierające Stanisława Leszczyńskiego wojska szwedzkie, dowodzone przez króla Karola dwunastego, zajęły niestety Lwów. Ale miasto wykupiło się za sto trzydzieści tysięcy talarów kontrybucji. Następnie rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty. Trwa insurekcja kościuszkowska. Zakończyło się nieudane rosyjsko-pruskie pierwsze oblężenie Warszawy. Następnie przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Trwa kampania wrześniowa. I w tym dniu mamy bitwa obronna i wkroczenie wojsk niemieckich do Starachowic. Rozpoczęto formowanie Robotniczej Brygady Obrony Warszawy. I niestety wojska niemieckie zajęły Kraków. W bitwach Niemcy wygrali pod Borową Górą i pod Tomaszowem Mazowieckim. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. W bitwie we wsi Przyrzecze oddział porucznika Kazimierza Filipowicza, pseudonim Korda, z dwudziestego, z dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej odniósł zwycięstwo nad stupięćdziesięcioosobowym oddziałem U P A. Tym razem przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Trwa trzydziesty siódmy dzień Powstania Warszawskiego. Bardzo ciężkie walki na Powiślu. Armia Czerwona w tym dniu zajęła Ostrołękę. Przypominam, mówimy o szóstego września. Dalej przenosimy się do roku następnego, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. I premiera filmu Pociąg w reżyserii Jerzego Kawalerowicza. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty.
Przyniósł nam bardzo ciekawy film, godny polecenia. Następnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci. Warszawskie zakłady telewizyjne wyprodukowały pierwsze polskie telewizory kolorowe. Jakiej marki? Jowisz. Taka ciekawostka. A tym razem przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Stanisław Kania został pierwszym sekretarzem K C P Z P R. No i przechodzimy do dnia następnego. Przed nami siódmego września, wtorek. I od razu zaczynamy od roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego. I co? Wielkie wydarzenie. Stanisław August Poniatowski został wybrany królem Polski. I przenosimy się automatycznie na, do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Trwa cały czas kampania wrześniowa i niestety kapitulacja Westerplatte. Ale początek obrony Wizny i zaczyna się bitwa pod Łomżą w tym dniu. W nocy z szóstego na siódmego września natomiast Warszawę opuścili członkowie rządu, prezydent R P i naczelny wódz wraz ze sztabem. Zaję-, zajęli Niemcy Wieliczkę, Toruń i Zgierz. Także Wehrmacht wkroczył do tych trzech miast. I zakończyła się bitwa pod Pułtuskiem. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. W Zdziłowicach na Lubelszczyźnie Niemcy schwytali w obławie około stu pięćdziesięciu osób w wieku od czternastu do czterdziestu lat, których wywieziono do obozu koncentracyjnego na Majdanku. Niestety na miejscu rozstrzelano siedemdziesięciu dwóch mieszkańców narodowości żydowskiej. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Trwa trzydziesty ósmy dzień Powstania Warszawskiego. Upadło Powiśle po ciężkich bojach. Trwały rozmowy przedstawicieli zarządu P C K w sprawie ewakuacji osób cywilnych poza teren miasta Warszawy. I dalej, siódmego września cały czas i przenosimy się teraz do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Premiera filmu psychologicznego pod tytułem Milczenie w reżyserii Kazimierza Kutza. Następnie rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Na terenie Wojewódzkiego Parku Kultury i Wypoczynku w Katowicach i Chorzowie uruchomiono kolejkę linową o nazwie Elka.
Następnie przechodzimy do roku już dwutysięcznego dziewiątego. I w tym roku rozpoczęły się rozgrywane po raz drugi w Polsce trzydzieste szóste Mistrzostwa Europy w koszykówce mężczyzn. Idziemy do dnia następnego. I lecimy ekspresem i mamy już ósmego września. Zaczynamy od roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego. Cały czas trwa potop szwedzki. Wojska szwedzkie niestety zajęły Warszawę. Następnie rok tysiąc dziewięćsetny w Bielsku, obecnie zgadnijcie jak? Bielsko-Biała, odsłonięto pomnik Marcina Lutra. W tysiąc dziewięćset czternastym roku trwa pierwsza wojna światowa i koło Żółkwi odbyła się pierwsza w historii walka samolotów, wyobraźcie sobie. I rosyjski pilot, pilot Piotr Niestierow staranował austriacki samolot rozpoznawczy, w wyniku czego samoloty rozbiły się, a Niestierow i dwóch lotników austriackich, wyobraźcie sobie, co? Zginęli. W tym samym dniu i w tym samym roku, przypominam, w tysiąc dziewięćset czternastym, rozpoczęła się niemiecko-rosyjska bitwa nad Jeziorami Mazurskimi. Przechodzimy do następnego roku, ty-, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Kampania wrześniowa. Niemcy spalili żywcem sześćdziesięciu Żydów w synagodze w Lipsku na Mazowszu. W tym samym dniu rozpoczęła się bitwa pod Iłżą oraz obrona Warszawy. Stoczone bitwy pod Barakiem, pod Wolą Cyrusową i Odrzywołem. We wsi Opatowiec na Kielecczyźnie Niemcy rozstrzelali czterdziestu pięciu polskich jeńców. I wojska niemieckie zajęły niestety Łódź i Radom. W procesie pierwszej grupy obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku skazano na śmierć dwadzieścia osiem osób. Przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. trzydziesty dziewiąty dzień Powstania Warszawskiego. Na Mokotowie sytuacja stabilna. Pożary natomiast na Pradze. W ramach akcji Burza na Czerwonym Bagnie została stoczona największa na Podlasiu bitwa partyzancka dziewiątego Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej pod dowództwem rotmistrza Wiktora Konopki, w której zginęło około stu dziesięciu partyzantów, w tym jej dowódca, a po stronie niemieckiej tysiąc pięćset. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego.
pięćdziesięciodziewięcioletni Ryszard Siwiec dokonał samospalenia podczas uroczystości dożynkowych na Stadionie Dziesięciolecia w Warszawie, protestując w ten sposób przeciwko inwazji wojsk Układu Warszawskiego na Czechosłowację. W wyniku tych odniesionych oparzeń zmarł w szpitalu cztery dni później. Przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego i premiera filmu Krajobraz po bitwie w reżyserii Andrzeja Wajdy. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, taka ciekawostka, na antenie T V P jeden wyemitowano premierowe wydanie programu populno-, popularno-naukowego Sonda. I przechodzimy do dnia następnego. dziewiątego wrzesień, czwartek. Na początek rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty, potop szwedzki. I tym razem zwycięstwo wojsk polskich w bitwie pod Inowłodzem. Rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty ósmy. Hetman polny koronny Feliks Kazimierz Potocki pokonał Tatarów w bitwie pod Podhajcami. Jest to ostatnia zwycięska bitwa wojsk polskich nad Tatarami. Następnie przenosimy się już do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Kampania wrześniowa. Rozpoczęła się bitwa nad Bzurą, przypominam, dziewiątego września. Stoczono bitwę pod Broniną. W nocy z ósmego na dziewiątego września Niemcy podpalili będzińską synagogę, od której zajęły się okoliczne żydowskie domy. Podczas próby ratowania dobytku zostało zastrzelonych kilkudziesięciu Żydów. O te czyny władze, władze niemieckie oskarżyły później czterdziestu dwóch, czterdziestu dwóch Polaków, których aresztowano i rozstrzelano po wymuszonych zeznaniach. Grupę Żydów uratował ksiądz Wincenty Mieczysław Zawadzki, otwierając dla uciekających bramę placu kościelnego i dając im schronienie. W odwecie za walkę w obronie miasta po wycofaniu oddziału Wojska Polskiego Niemcy rozstrzelali w dniach ósmego dziewiątego września około trzystu do trzystu dwudziestu mieszkańców Kłecka w Wielkopolsce. Wojska niestety niemieckie zajęły Płock, Redę, Rzeszów i Żnin. Zakończyła się bitwa pod Iłżą. Zbrodnia w Ciepielowie na trzystu polskich jeńcach wojennych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zakończyła się likwidacja getta żydowskiego w Beresteczku. Przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
Trwa czterdziesty dzień Powstania Warszawskiego. Dobrowolna ewakuacja z miasta ośmiu tysięcy ludzi. Ale w tym samym dniu silne ataki hitlerowców skierowane na północ Śródmieścia i Czerniaków. Przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego. W swym mieszkaniu w Warszawie został zastrzelony przez członków zbrojnego podziemia aktor Stefan Martyka, prowadzący w Polskim Radiu audycję programową Fala czterdzieści dziewięć. Przechodzimy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. I w tym roku dokonano ponownego odsłonięcia zrekonstrua-, zes-, zrekonstruowanego po zniszczeniach wojennych pomnika lotnika w Warszawie. Następnie rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Premiera pierwszego odcinka serialu telewizyjnego, bardzo znanego, jeżeli ktoś nie oglądał, polecam, Kolumbowie w reżyserii Janusza Morgensterna. Następnie rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Kopalnia soli Wieliczka została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I lecimy do dnia następnego. I już mamy piątek, piąteczek, piątunio, dziesiątego września. I zaczynamy od roku tysiąc pięćset dwudziestego szóstego. Sejm Mazowiecki złożył przysięgę na wierność królowi polskiemu, oficjalnie potwierdz-, potwierdzając inkorporację Mazowsza do korony. Od razu przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, kampania wrześniowa. Kapitulacja załogi kapitana Władysława Raginisa po obronie Wizny. Na rynku w Rawie Mazowieckiej Niemcy rozstrzelali czterdzieści trzy osoby. Prymas kardynał August Hlond został ranny podczas nalotu na stację kolejową w Siedlcach. Rozpoczęła się obrona Jarosławia. W Bydgoszczy w ulicznych egzekucjach Niemcy rozstrzelali ponad tysiąc osób. We wsiach Teresin i Mszadla koło Skierniewic w wyniku podpaleń i egzekucji dokonywanych przez żołnierzy niemieckiej dziesiątej Dywizji Piechoty zginęło około stu pięćdziesięciu osób. Wojska niemieckie zajęły Poznań. Przypominam, dziesiątego wrzesień. W pierwszej zbiorowej egzekucji w Krakowie Niemcy rozstrzelali trzynastu mężczyzn. Zakończyły się bitwy pod Nowogrodem i pod Łomżą.
I mamy ciekawostkę, zwycięstwo wojsk polskich w bitwie o Głowaczów. Tym razem wojska polskie odparły Niemców. I przechodzimy do roku następnego, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Wiadomo, Powstanie Warszawskie, czterdziesty pierwszy dzień. Walki powietrzne samolotów radzieckich i niemieckich przede wszystkim w tym dniu były zaobserwowane. Przechodzimy do roku następnego, czterdziesty szósty. Napad bandy U P A na Łodzinę, Chłomczę i Witryłów. Następny rok, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Prymas kardynał Stefan Wyszyński koronował obraz Matki Boskiej Gietrzwałdzkiej. Następny rok, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Premiera komedii filmowej Motylem jestem, czyli romans czterdziestolatka w reżyserii Jerzego Gruzy. I kończymy rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. I tutaj mamy Tour de Pologne, pie-, pięćdziesiąte drugie. I wygrywa Zbigniew Zbruch. Lecimy do następnego dnia. I mamy sobotę, jedenastego wrzesień. Zaczynamy od razu od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego. Król Prus Wilhelm pierwszy Hohenzollern nadał prawa miejskie Katowicom. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym natomiast założono warszawskie przedsiębiorstwo cukiernicze Bikle. Następnie przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czternastego. Trwa pierwsza wojna światowa. Zwycięstwo wojsk rosyjskich nad austro-węgierskimi w bitwie pod Rawą Ruską. Lecimy do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego i tutaj mamy taką ciekawostkę. W tym roku Wisła Kraków pokonała T K S Toruń piętnaście zero. Przypominam, że mówię o piłce nożnej. Jest to najwyższy dotychczas wynik w historii polskiej ekstraklasy piłkarskiej. Lecimy następnie do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Kampania wrześniowa. trzydziesty pierwszy Pułk Strzelców Kaniowskich pod dowództwem podpułkownika Wincentego Wnuka dokonała kontrataku na znajdujące się już w Mszczonowie oddziały Wehrmachtu, kompletnie je rozbijając. Po zwycięstwie pułk wycofał się z miasta, które w odwecie zostało spalone niestety przez Niemców.
W tym samym dniu i roku kapitulacja polskich wojsk zamkniętych w tak zwanym Kotle Radomskim. Wojska niemieckie przełamały polską obronę na linii Sanu i zajęły niestety Siedlce. Cały czas mówimy o jedenastego września. W wyniku pożaru wywołanego przez niemieckich dywersantów spłonęła większa część Biłgoraja. Zakończyła się obrona Jarosławia. Zwycięska bitwa pod Kałuszynem, która trwała od jedenastego do dwunastego września. Przechodzimy dalej do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. I w sześćdziesiątym dziewiątym premiera pierwszego odcinka serialu telewizyjnego Do przerwy zero jeden w reżyserii Stanisława Jędryki i Barbary Sass. Następnie lecimy szybciutko do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. I w tym roku oficjalna data założenia zespołu Lady Pank. Następnie jeszcze w tym samym roku zwodowano okręt hydrograficzny O R P Heweliusz. I na koniec lecimy do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Na Stadionie Śląskim w Chorzowie reprezentacja Polski w tak zwanym Kotle Czarownic zremisowała bezbramkowo z Belgią. Ale to nic, dało, dał ten remis awans do Mistrzostw Świata dla Polaków, którzy polecieli do Meksyku. I lecimy dalej do następnego dnia. I dotarliśmy do końca, czyli niedziela, dwunastego wrzesień. I zaczynamy od roku tysiąc siedemset trzydziestego trzeciego. Stanisław Leszczyński został wybrany królem Polski. Następnie rok tysiąc dziewięćset piętnasty, trwa pierwsza wojna światowa. Niemcy rozpoczęli odbudowę wysadzonego piątego sierpnia przez wycofujące się wojska rosyjskie mostu Kierbedzia w Warszawie. Lecimy dalej. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. W Wielkopolskiej Wytwórni Samolotów o nazwie Samolot w Poznaniu wybuchł pożar, którego przyczyny niestety nie udało się ustalić. Zniszczeniu uległy hale fabryczne i najgorzej, że spłonęło dziesięć gotowych samolotów oraz nowo sprowadzone urządzenia do produkcji. I lecimy dalej. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Kampania wrześniowa. Na rynku w Końskich Niemcy rozstrzelali dwudziestu dwóch Żydów. Zbrodnia w Szczuczynie na czterdziestu polskich jeńcach. Zwycięstwo Niemców w bitwie pod Brwinowem, ale zwycięstwo i wojsk polskich w bitwie pod Kałuszynem.
Lecimy dalej. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. W nocy z dwunastego na trzynastego września pod Gołębiem, powiat puławski, partyzanci z batalionów chłopskich wysadzili niemiecki pociąg z transportem amunicji. W Skorczycach na Lubelszczyźnie Niemcy zamordowali siedemnastu mężczyzn. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, czterdziesty trzeci dzień Powstania Warszawskiego. Próby zdobycia Czerniakowa przez Niemców. W tym samym dniu pod Ewiną i w tym samym roku pod Ewiną w powiecie radomszczańskim trzecia Brygada Armii Ludowej stoczyła bitwę z oddziałami niemieckimi w sile sześciu tysięcy żołnierzy, zakończoną przebiciem się partyzantów. I lecimy dalej. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. I co było w tym roku? Arcybiskup metropolita gnieźnieński i warszawski Józef Gleb został mianowany prymasem Polski. I na zakończenie rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Sejm P R L udzielił wotum zaufania rządowi Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego niekomunistycznego premiera w powojennej historii Polski. Także kończymy tygodniowy ekspres historyczny. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam za tydzień. No i życzę Wam przede wszystkim zdrówka i pamiętajcie, niech moc Was nie opuszcza. Do zobaczenia.